Wyobraź sobie tę chwilę, wychodzisz z domu na codzienny spacer. Idziesz znaną sobie uliczką. Tędy zawsze chodziłeś, patrzysz na znajome drzewa, domy. Nagle coś jest inaczej, nie rozpoznajesz zakrętu. Ta kawiarnia, czy ona tu była? Serce zaczyna bić szybciej. Lekki niepokój zmienia się w zimny dreszcz. Pustka. Gdzie ja jestem? Jak wrócić do domu? Ten strach paraliżuje. Czy to jest możliwe? Czy to może spotkać ciebie? Pamięć to jeden z najcenniejszych skarbów, jaki posiadamy. Pozwala nam pamiętać twarze bliskich, smak ulubionego dania, drogę do domu. Niestety, z wiekiem nasza pamięć bywa kapryśna. Zapominasz, gdzie położyłeś klucze? Szukasz okularów, które masz na nosie? Trudno przypomnieć sobie nazwisko starego znajomego? To drobne sygnały. Często je ignorujemy. Mówimy, to tylko starość. Ale co, jeśli te małe zapominanie to początek czegoś większego? Początek drogi, która może doprowadzić do tego paraliżującego strachu? Do momentu, w którym faktycznie możesz zapomnieć, jak wrócić do własnego domu? Nie chcemy, żebyś kiedykolwiek doświadczył takiego lęku. Chcemy dać ci narzędzia. Narzędzia, które pomogą ci chronić to, co najcenniejsze. Dziś, teraz, zanim będzie za późno. Nie będziemy cię straszyć, będziemy działać. Mamy dla ciebie coś, co zajmie tylko trzy minuty twojego czasu. Trzy minuty, które mogą zmienić twoje podejście do pamięci. Trzy minuty, które mogą dać ci spokój. Trzy minuty, by sprawdzić, gdzie jest twoja pamięć. To prosty test. Test, który możesz wykonać w domowym zaciszu. Bez stresu, bez pośpiechu. Wystarczy kartka i długopis, a także otwartość umysłu. Pamiętaj, to nie jest egzamin, to jest narzędzie do samooceny. To twój pierwszy krok do aktywnej ochrony pamięci. Chroń pamięć teraz. Zacznijmy razem. Przygotuj się. Znajdź spokojne miejsce. Usiądź wygodnie. Włącz ten film jeszcze raz, jeśli potrzebujesz. Weź głęboki oddech. Wypuść jeszcze raz. Głęboki oddech. Wypuść teraz. Skup się. Przed tobą kilka prostych zadań. Bądź ze sobą szczery. Nie oszukuj, nie podglądaj. Wszystko dla twojego dobra. Gotowy? Zaczniemy od prostego ćwiczenia pamięci krótkotrwałej. Zaraz przeczytam listę trzech słów. Posłuchaj ich uważnie. A najlepiej powtórz je sobie w myślach. Albo szeptem. Spróbuj je zapamiętać. Masz na to dosłownie kilka sekund. Postaraj się stworzyć z nich jakiś obraz w głowie. Albo krótką historyjkę. To często pomaga. Pierwsze słowo stół, drugie słowo róża, trzecie słowo klucze. Powtórzmy. Stół, róża, klucze. Zapamiętaj te trzy słowa.
Dobrze, trzymasz je w głowie? Świetnie! Teraz, żeby trochę utrudnić zadanie twojej pamięci, zrobimy krótkie ćwiczenie. To będzie tak zwane zadanie dystraktorowe. Odwróci twoją uwagę od tych trzech słów. Ale nie martw się. To tylko na chwilę. Będziesz miał za zadanie wykonać prostą czynność. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jak twoja pamięć radzi sobie, gdy jednocześnie angażujesz umysł w coś innego. To bardzo ważny element tego trzyminutowego testu. Pokazuje, jak sprawnie twoja pamięć operacyjna pracuje. Czy potrafi utrzymać informacje, jednocześnie przetwarzając inne? Tak, to naprawdę ciekawe. Zaraz powiem ci, co masz zrobić. Upewnij się, że masz przy sobie kartkę i długopis. Jeśli nie masz, zatrzymaj film na chwilę i je przygotuj. Czekam. Masz? Doskonale. Twoje zadanie jest następujące. Na kartce narysuj zegar. Taki tradycyjny, okrągły zegar ze wskazówkami. Bez cyfrowych wyświetlaczy narysuj okrąg. Wstaw wszystkie liczby od jednej do dwunastej. Rozmieść je poprawnie, tak jak na prawdziwym zegarze. To bardzo ważne. Kiedy już narysujesz cyfry, narysuj wskazówki, jedna krótka, druga długa. Wskazówki mają pokazywać godzinę trzecią piętnaście. trzy piętnaście. Masz na to około jednej minuty. Nie spiesz się za bardzo, ale też nie zastanawiaj się wieczność. Po prostu narysuj. Zrób to najlepiej, jak potrafisz. To jest ważne, żeby twój umysł był zajęty. A ręka pracowała. Liczę na ciebie. Start. Dobrze. Jak ci poszło? Masz narysowany zegar, wszystkie cyfry na swoim miejscu. Wskazówki pokazują trzy piętnaście. Świetnie. Ten element testu pokazuje nam coś bardzo ważnego. Twoją zdolność do skupienia, do organizacji myśli i do wykonania zadania według instrukcji. A teraz wracamy do sedna. Pamiętasz te trzy słowa, które kazałem ci zapamiętać na początku? Stół, róża, klucze. Czy nadal masz je w pamięci? Nie mów na głos, nie pisz. Po prostu pomyśl. Czy je pamiętasz? Znamy te trzy słowa. Zadanie dystraktorowe jest za nami. Ale to jeszcze nie koniec naszego trzechminutowego testu. W następnej części filmu sprawdzimy, jak dokładnie te słowa utrzymały się w twojej pamięci po tym, jak twój umysł był zajęty. Odkryjemy, co to oznacza dla ciebie. I przejdziemy do kolejnych kroków, by chronić twoją pamięć teraz.
Nie odchodź, już za chwilę druga część testu i kolejne ważne wskazówki. Kontynuujemy. Dobrze, mamy to, zaczynamy nasz trzyminutowy test. To nie jest egzamin. To prosta, szybka ocena, która da nam wskazówki. Pamiętaj, nie ma złych odpowiedzi. Jest tylko obraz twojej pamięci tu i teraz. Przygotuj sobie spokojne miejsce. Nie potrzebujesz niczego oprócz kartki papieru i długopisu. Jeśli jeszcze tego nie masz, wstrzymaj film na chwilę, poczekam. Gotowi? Świetnie. Zacznijmy od pierwszego zadania. Powiem teraz trzy słowa. Chcę, żebyś je zapamiętał. Bardzo dokładnie. Będę prosił, żebyś powtórzył je za kilka minut. Oto te słowa. Jabłko. Kot. Stół. Powtórzę jeszcze raz, spokojnie i wyraźnie. Jabłko. Kot. Stół. Spróbuj je powtórzyć w myślach albo powiedz na głos. Ważne, żeby utrwalić je w pamięci. Schowaj je tam gdzieś, na tyłach głowy na później. To ćwiczenie sprawdza twoją pamięć krótkotrwałą, tę, która pozwala pamiętać, gdzie przed chwilą położyłeś klucze, albo po co weszłeś do drugiego pokoju. Ile razy zdarzyło ci się szukać okularów, które miałeś na nosie, albo zapomnieć nazwiska osoby, którą właśnie poznałeś? Te drobne, codzienne potknięcia pamięci bywają irytujące, ale mogą też być pierwszymi sygnałami, na które warto zwrócić uwagę. Nie lekceważ ich. Teraz przechodzimy do drugiego zadania. Ono jest równie ważne. Weź swoją kartkę i długopis. Chcę, żebyś narysował na niej okrągły zegar, taki tradycyjny ze wskazówkami i koniecznie zaznacz na nim godzinę. Godzinę. Za dziesięć jedenasta. Pamiętaj, za dziesięć jedenasta. Czyli dziesięć pięćdziesiąt. Narysuj tarczę zegara. Ułóż cyfry w odpowiednich miejscach i wskaż prawidłowo godzinę za dziesięć jedenasta. Masz na to około minutę. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, po prostu wstrzymaj film. Upewnij się, że zegar jest kompletny i prawidłowo wskazuje czas. To zadanie to coś więcej niż tylko rysowanie. Ono sprawdza twoją orientację przestrzenną, zdolność planowania, uwagę i koordynację, czyli umiejętności, które są kluczowe w codziennym życiu. Pomyśl o tym, czy wciąż swobodnie poruszasz się po nowym mieście, czy bez problemu znajdujesz parking pod sklepem, czy pamiętasz, który autobus gdzie jedzie, czy w kuchni wiesz, gdzie co leży. To wszystko to funkcje, które ćwiczysz, rysując ten zegar. Jeśli masz trudności z tym prostym zadaniem, to sygnał. Sygnał, że może warto przyjrzeć się bliżej swoim funkcjom poznawczym. Lepiej zareagować wcześniej niż później. Mamy to. Zegar narysowany, godzina zaznaczona.
Świetnie! A teraz wracamy do naszych trzech słów. Pamiętasz je? Te, które podałem ci na początku? Wypowiedz je na głos. Albo zapisz na tej samej kartce, pod zegarem. Jak poszło? Udało ci się przypomnieć wszystkie? Dwa, może tylko jedno, albo żadnego? Trzy proste zadania, trzy minuty, które mogą powiedzieć ci bardzo wiele. Nie ignoruj tych sygnałów, one są ważne. Czy udało ci się zapamiętać słowa? Czy zegar wygląda prawidłowo? Już w następnej części wyjaśnimy, co oznaczają twoje wyniki. Powiem ci, jak ocenić swój zegar i co oznacza liczba zapamiętanych słów. Przygotuj się na prawdę i na to, co możesz zrobić, by chronić swoją pamięć i swoją przyszłość. Przejdźmy do części trzeciej, by poznać interpretację wyników. Mamy wyniki. Niezależnie od tego, co pokazał nasz krótki test, najważniejsze jest teraz działanie. Może okazało się, że twoja pamięć ma świetną formę. A może dostrzegłeś drobne potknięcia, które wcześniej bagatelizowałeś. Nieważne. Punktem wyjścia jest tu i teraz. I od tego momentu zaczynamy budować twoją tarczę ochronną dla mózgu. Twój mózg to potężny organ. Możemy go porównać do mięśnia. Jeśli go nie ćwiczysz, traci siłę. Jeśli go stymulujesz, rozwija się i wzmacnia. Nie myśl, że musisz nagle stać się studentem. Wcale nie. Proste, codzienne nawyki czynią cuda. Naucz się kilku słówek w obcym języku. Wystarczy pięć nowych słówek tygodniowo. Spróbuj gotować z nowego przepisu, nawet jeśli to tylko nowa sałatka. Albo zacznij uczyć się gry na prostym instrumencie, na przykład na ustnej harmonijce. Nie chodzi o perfekcję. Chodzi o proces. Chodzi o zmuszenie mózgu do tworzenia nowych połączeń. A co powiesz na małą zmianę rutyny? Zamiast zawsze chodzić do sklepu tą samą drogą, wybierz inną ulicę, nawet jeśli jest ciut dłuższa. Zamiast zawsze jeść obiad o tej samej godzinie, spróbuj przesunąć go o pół godziny. Użyj lewej ręki do otwierania drzwi, jeśli jesteś praworęczny. To brzmi banalnie, prawda? Ale to właśnie te małe, świadome odstępstwa od schematu zmuszają twój mózg do wyjścia ze strefy komfortu, do myślenia, planowania, adaptacji. To jak łagodne, ale skuteczne ćwiczenia na siłowni dla umysłu. Chronią przed zastojem, odsuwają widmo zapomnienia. Nie tylko umysł potrzebuje ruchu, twoje ciało również. I to nie tylko dla mięśni czy serca. Ruch to eliksir dla mózgu. Kiedy się ruszasz, krew szybciej krąży. Do mózgu dociera więcej tlenu i składników odżywczych. To jak dostarczanie świeżego paliwa. Dodatkowo aktywność fizyczna pomaga usuwać toksyny, które mogą szkodzić komórkom nerwowym. Nie musisz biegać maratonów ani zapisywać się na siłownię.
Wystarczy szybki spacer. Codziennie. trzydzieści minut. Z psem, z sąsiadem, a nawet samemu. Ważne, żeby to był spacer, który trochę przyspiesza twój oddech. Możesz tańczyć do ulubionej muzyki w domu. Możesz wybrać schody zamiast windy. Każda forma ruchu ma znaczenie. To reset dla twoich komórek pamięci. Badania pokazują, że regularny ruch znacząco zmniejsza ryzyko demencji. Czyż to nie motywacja, by dziś po prostu wyjść na spacer? Jesteś tym, co jesz. To truizm, ale jakże prawdziwy dla twojego mózgu. To, co kładziesz na talerzu, ma bezpośredni wpływ na twoje zdolności poznawcze. Pamiętasz o kwasach omega trzy? Są niezbędne dla zdrowia mózgu. Znajdziesz je w tłustych rybach morskich, takich jak łosoś, makrela, sardynki, ale także w orzechach włoskich, nasionach lnu, nasionach chia. Postaraj się włączyć je do diety przynajmniej dwa razy w tygodniu. Antyoksydanty to nasi cisi bohaterowie. Walczą z wolnymi rodnikami, które uszkadzają komórki mózgowe. Gdzie je znajdziesz? W kolorowych warzywach i owocach. Jagody, maliny, szpinak, brokuły, pomidory. Im bardziej intensywny kolor, tym więcej dobroczynnych substancji. Ogranicz cukier, ogranicz przetworzoną żywność. To proste zasady, które mają ogromne znaczenie. Dostarczasz swojemu mózgowi najlepszego paliwa, co pozwala mu działać sprawnie, jasno i bez zakłóceń. To jak tankowanie najlepszej benzyny do luksusowego samochodu. Przecież chcesz, żeby działał bezawaryjnie przez długie lata, prawda? Ludzie są lekiem. Izolacja i samotność to cisi wrogowie pamięci. Aktywność społeczna to nie tylko sposób na miłe spędzanie czasu. To potężny stymulator mózgu. Rozmowy, dyskusje, śmiech, rozwiązywanie problemów w grupie – wszystko to pobudza umysł do pracy. Zmusza do myślenia, do reagowania na nowe informacje, do przypominania sobie faktów i anegdot. Nie zamykaj się w domu, zadzwoń do przyjaciela, spotkaj się z sąsiadami na kawę, dołącz do klubu seniora, idź na brydża, na zajęcia z rękodzieła, do chóru. Nawet krótka rozmowa z listonoszem czy ekspedientką w sklepie to już coś. To buduje sieć neuronową, to sprawia, że twój mózg jest czujny, zaangażowany i pełen życia. To nie tylko przyjemność. To intensywny trening poznawczy, który chroni cię przed osamotnieniem i zapomnieniem. I na koniec sen. To niedoceniany bohater w walce o pamięć. Myślimy, że sen to czas stracony. Nic bardziej mylnego. Kiedy śpisz, twój mózg nie odpoczywa biernie. On intensywnie pracuje. Konsoliduje wspomnienia z całego dnia, utrwala najważniejsze informacje. Usuwa zbędne śmieci metaboliczne, które nagromadziły się podczas czuwania.
To jak nocne sprzątanie i archiwizowanie danych. siedem osiem godzin dobrego, nieprzerwanego snu to nie luksus, to absolutna konieczność dla zdrowia mózgu. Jeśli masz problemy ze snem, nie ignoruj ich. Poszukaj pomocy u lekarza, wypróbuj techniki relaksacyjne, zadbaj o odpowiednie środowisko w sypialni. Inwestycja w dobry sen to inwestycja w Twoją przyszłość. To klucz do jasności umysłu i silnej pamięci na długie lata. Widzisz? To nie są kosmiczne technologie ani drogie terapie. To codzienne wybory. Małe, konsekwentne decyzje, które mają ogromny wpływ na jakość Twojego życia. Każdy z tych kroków oddala Cię od strachu. Tego strachu, że nagle zapomnisz, gdzie jesteś. Tego lęku, że nie rozpoznasz drogi do domu. Że twoi bliscy będą się martwić. Pamiętaj, to nie jest tylko twoja pamięć, to twoja niezależność, twoja zdolność do samodzielnego funkcjonowania, twoja godność. Nie czekaj na jutro, zacznij teraz. Wybierz jeden, dwa nawyki i wprowadź je w życie. Małe kroki, duże efekty, bo każda chwila ma znaczenie. Wiesz już, jak ważne są codzienne nawyki, jak proste zmiany mogą zdziałać cuda dla twojej pamięci. Ale co jeśli czujesz, że to za mało, że potrzebujesz bardziej spersonalizowanego podejścia, że chcesz pójść o krok dalej w ochronie swojego mózgu? W kolejnej, ostatniej części naszego wideo pokażemy Ci, jak pogłębić te działania, jak włączyć je w stały, kompleksowy plan zdrowia poznawczego i jak w pełni wykorzystać potencjał Twojego mózgu, aby chronić go na lata. Bo Twoja pamięć zasługuje na najlepszą ochronę od zaraz. Nie przegap tej kontynuacji. Dobrze, test za nami, ale to dopiero początek. Pamiętacie nasz tytuł? Zanim zapomnisz drogi do domu, dziś zrób trzyminutowy test. Chroń pamięć teraz. Teraz jest słowem kluczowym. Nie jutro, nie za tydzień. Działanie zaczyna się dziś. Niezależnie od wyniku testu, nasza pamięć potrzebuje opieki. Potrzebuje codziennej troski. Wyobraźcie sobie ogród, piękny ogród. Nie wystarczy raz go podlać i zostawić. Trzeba pielić, nawozić, dbać o światło. Nasz mózg to taki właśnie ogród. Każdy dzień to nowa szansa, by o niego zadbać. By wzmocnić te delikatne ścieżki neuronów. By upewnić się, że jutro, za rok, za dziesięć lat nadal będziecie swobodnie wracać do domu. Nadal będziecie pamiętać imiona wnuków. Nadal będziecie czuć się pewnie w swoim życiu.
Zacznijmy od ruchu. Może to brzmi banalnie, ale to fundament. Mózg kocha ruch. Nie musicie biegać maratonów. Wystarczy krótki, codzienny spacer. Zamiast siedzieć przed telewizorem, wyjdźcie na piętnaście minut, po prostu. Przejdźcie się wokół bloku, do najbliższego parku. Poczujcie słońce, wiatr. Nawet w chłodniejsze dni świeże powietrze działa cuda. Krew zaczyna szybciej krążyć. Tlen dociera tam, gdzie jest najbardziej potrzebny, do każdej komórki mózgu. To tak, jakbyście włączali lampkę w ciemnym pokoju. Mózg się budzi, staje się bardziej aktywny, bardziej chłonny. Proste rozciąganie w domu też się liczy. Kilka skłonów, wymachów rąk. Ruch to sygnał dla mózgu. Jestem aktywny, jestem żywy, potrzebuję bystrego umysłu. A co z umysłem samym w sobie? Pamięć to mięsień. Jeśli go nie ćwiczymy, słabnie. Mózg kocha wyzwania, kocha nowości. Zamiast oglądać kolejny odcinek serialu, spróbujcie czegoś nowego. Krzyżówki, sudoku, czytanie książki, która zmusza do myślenia. Nauka czegoś nowego to prawdziwa rewolucja dla mózgu. Może nowy język? Kilka słówek dziennie. Może gra na prostym instrumencie. Nawet gra w karty z sąsiadami. To aktywuje różne części mózgu, tworzy nowe połączenia. Zastanówcie się, co zawsze chcieliście zrobić, ale brakowało czasu. Teraz jest ten moment. Małe, codzienne wyzwania. Odwiedźcie nowe miejsce w okolicy. Zróbcie zakupy w innym sklepie. Zmieńcie trochę swoją rutynę. Nawet zmiana trasy spaceru. To wszystko pobudza, to wszystko buduje rezerwy poznawcze. Kolejny kluczowy element – nasz talerz. Jesteśmy tym, co jemy. I nasz mózg jest tym, co jemy. Fast food, słodycze, przetworzona żywność. To wszystko szkodzi nie tylko sercu, ale i pamięci. Pomyślcie o tym, jak o paliwie dla luksusowego samochodu. Czy zalejecie go byle czym? Raczej nie. Wasz mózg jest najcenniejszym pojazdem. Potrzebuje najlepszego paliwa. Warzywa, owoce, orzechy, ryby bogate w kwasy omega trzy, dużo wody. Hydratacja to podstawa. Odpowiednie nawodnienie to sprawniejszy przepływ informacji między komórkami. Wybierajcie kolorowe warzywa, zielone liście, czerwone pomidory, fioletowe borówki. Każdy kolor to inne witaminy, inne antyoksydanty. To tarcza dla waszego mózgu. To budulec dla zdrowej pamięci.
Mała zmiana, na przykład dodanie garści orzechów do śniadania, może zdziałać cuda. Nie zapominajmy o sile snu. W pędzącym świecie często bagatelizujemy sen, a to właśnie wtedy mózg pracuje najciężej. Uporządkowuje informacje, konsoliduje wspomnienia, naprawia szkody. Brak snu to mgła dla umysłu, to osłabienie zdolności zapamiętywania. Postarajcie się spać regularnie, w ciemnym, cichym pokoju. siedem osiem godzin to optymalny czas. Jeśli macie problemy ze snem, poszukajcie przyczyn. Czasem wystarczy unikać kofeiny wieczorem, wyłączyć ekrany na godzinę przed snem. Spokojny sen to inwestycja w bystry umysł. To tak, jakbyście ładowali baterię. Naładowana bateria działa dłużej i sprawniej. I na koniec, ale nie mniej ważne, redukcja stresu. Ciągły stres to cichy wróg pamięci. Kortyzol, hormon stresu, w nadmiarze niszczy komórki mózgowe. Znajdźcie swoje sposoby na relaks. Może to być ulubione hobby, malowanie, robótki ręczne, słuchanie muzyki, może krótka medytacja, nawet pięć minut skupienia na oddechu, spędzanie czasu z bliskimi, rozmowa, śmiech. To wszystko redukuje napięcie. To wszystko chroni mózg przed negatywnymi skutkami stresu. Pamiętajcie, spokój wewnętrzny to także spokój dla waszej pamięci. Podsumowując, drodzy Państwo, test, który dziś wykonaliśmy, to był dopiero pierwszy krok, ważny krok. Ale prawdziwa ochrona pamięci zaczyna się tu i teraz, w każdej waszej decyzji, w każdym wyborze, w każdym dniu. To nie jest jednorazowy sprint, to maraton, to codzienna, drobna praca. Ale ta praca przynosi ogromne owoce. Owoce w postaci pewności siebie, niezależności i radości życia. Owoce w postaci wspomnień, które pozostaną z wami. Nie zapominajcie o sobie. Wasza pamięć to skarb. Chroniąc ją, chronicie całe swoje życie. Działajcie teraz, bo każda mała zmiana, każdy pozytywny nawyk to cegiełka do budowy silnej, sprawnej pamięci na lata. Mamy nadzieję, że ten film zainspirował Was do podjęcia tych działań. I pamiętajcie, jesteście w tym razem z nami.